Część wstępna. Rozgrzewka, stretching. Powtarzam i będę powtarzał piętnaście dwadzieścia pięć sekund. Nie dłużej, nie krócej, bo pourywam głowy. Mięsień przywodzący. Jeden. Jedna strona, druga. Buziaczki księżniczka. Pośrodkowy. Uuu, jakie piękne słońce. Wchłanialność witaminy D trzy dwieście procent. W to moją białą skórę. Przygotowujemy się do interwału, także tutaj już żartów nie ma. Zobaczcie, przykurczów nie mam dwugłowy. Jak myślicie? Wzór? Wzór! Myślę, że jak najbardziej. piętnaście dwadzieścia sekund. dwadzieścia pięć. Prawa. Bez przykurczów. Nie mam pytań, zobaczcie. Ze mną tylko taka praca, tylko profesjonalizm. Od razu z podstawy tej, żeby nie tracić czasu, przechodzimy do mięśnia czworogłowego uda. Objaśnienie tych ćwiczeń to jeszcze mamy czas. Dzisiaj go nie mamy. Mamy bardzo, bardzo yy, ważny weekend, bo losowanie. Zwycięzca, dwutygodniowa rozpiska treningowa. Oczywiście przeze mnie. I jeszcze mięśnia przy-, przywodzące. Zróbcie sobie taki test, zobaczcie, czy, czy yy, położycie kolanka do, na podłoże. Nie pulsujemy. Olej, pogoda piękna. Wojtek dzisiaj jest szalony.
Dobrze? I wymach. Zobaczymy, jaki, jaka gibkość w tym moim organizmie jest w wieku trzydziestu lat. Trener personalny z wys- wysokiej półki czy nie? Do boku. Coś zostało. Odwodzenia. Dobrze? Przechodzimy do interwału. Prezentowany przeze mnie, mojego autorstwa, przeze mnie wymyślony interwał o powierzchni tego oto boiska. Wymiar normalnego boiska piłkarskiego. Jaki jest? Niesamowity jest! Niesamowity! Będziecie świadkami czegoś, czegoś niesamowitego w moim wykonaniu. Interwałek, yy, który polecam osobom już troszeczkę zaawansowanym. Później będę więcej o tym, yy, o tym treningu mówił. Także zapraszam i życzę miłego oglądania. Kochani, dzisiaj wybaczcie za to, że jestem taki porywczy, a czasami głupkowato śmieszny, ale taka pogoda w Anglii to niecodzienność. Koniec akademickiego języka dzisiaj, yy, enzymów, o, yy, jakie zachodzą w organizmie. Dzisiaj prostota, dzisiaj zabawa, dzisiaj Klaudia na nowym rowerze yy, próbuje mnie monitorować, no bo mówi, że nie da rady mnie złapać, więc kupiłem już taki rower, że praktycznie sam jedzie. No to już jak mnie nie złapie, to już mnie nikt nie złapie. Nawet motor. Także miłego oglądania.
Koniec. Kochani, jak widzicie, zaprzęg gotowy. Konik, kurde, wypoczęty. Ale tak już poważnie to wstawki mocy. Moc jest to, sprecyzować, no jednak muszę tym akademickim trochę. Moc jest to, jest to pokonywanie oporu zewnętrznego w jak najkrótszym czasie. Czyli to jest składowa siły, z tą różnicą, że robimy to w jak najkrótszym czasie. Oporem naszym jest dodatkowo jest góra, jest guma, przepraszam, i jest opór powietrza. No najlepiej. Także zapraszam do krótkich wstawek.
Wersja pompek z gumą, czyli z oporem. Prezentuję. Popularne bokserskie brzuszki. Zobaczcie, jak można zagos- zagospodarować terenem. Zwykła belka. Podpór nóżek ładnie. Lubię to ćwiczenie wykonywać dynamicznie. Mocny brzuch. Stabilizacja, pamiętamy o plecach. I jedziemy. Ze skosem. Pamiętajcie, kochani, zawsze, ale to zawsze siłę robimy po szybkości, nigdy nie odwrotnie. Dziękuję.